Mamy też oczywiście, oprócz wielu złych wiadomości, mamy też dobre, ale o tych dobrych nikt nie chce mówić. Ja właśnie chcę powiedzieć o dobrej wiadomościach, więc wczoraj oddałem komplet dokumentów i mamy w trakcie rejestracji nowy zbór H W E w Ustroniu.
Chwała Bogu.
Cieszymy się bardzo, ale też chcę powiedzieć, że jesteśmy na do-, dobrej drodze, aby w przyszłym roku zarejestrować kolejne dwa zbory H W E na tym terenie, czyli Racibórz i Jastrzębie. To są dobre wiadomości.
Bardzo dobre.
Jeżeli ktoś oczywiście gdzieś rejestruje jakiś zbór na tym terenie, to również się cieszymy z tego tytułu. Ja nie wiem nic o tym, ale jeśli tak jest, no to oczywiście bardzo się cieszymy. Więc to nie jest tak tylko, że jest wszędzie źle, nikomu nic się nie udaje i że Polacy nie chcą słuchać Ewangelii. Nieprawda, nieprawda, nieprawda. Pracujemy też, może ta praca nie idzie aż tak, jakbyśmy chcieli, ale jednak do przodu. I w perspektywie być może kolejnego roku, już dwa tysiące dwudziestego siódmego, o tym myślę teraz, my myślimy o zborze w Sosnowcu, może nawet w świątyni, hmm, jakby to powiedzieć, rzymskokatolickiej, czyli w Wadowicach, też jest szansa na rejestrację kolejnego zboru. Więc jak widzicie, nie jest tragicznie, naprawdę nie jest tragicznie. Idziemy do przodu, cieszymy się bardzo, dzieją się dobre rzeczy. Tutaj, gdzie dzisiaj stoimy, do tej kaplicy coraz więcej ludzi przychodzi. Tutaj się też drzwi otworzyły w miarę szeroko. Być może się pojawią ludzie z jakiejś kolejnej miejscowości niedaleko Bielska, gdzie będziemy znowu być może pracowali nad kolejnym kościołem, który chcielibyśmy założyć, zarejestrować. Nie jest źle, moi kochani. W Polsce Ewangelia ma się naprawdę coraz lepiej. Spokojnie, nie denerwujcie się. Nie patrzcie tylko na, e, nie chciałem wymieniać nazwy e, telewizji, ale na te telewizje szczególne, które mówią tylko o złych rzeczach. Rozglądajcie się wokół, myślcie samodzielnie. Ludzie, myślcie samodzielnie. Jeszcze raz powtórzę, ludzie, myślcie samodzielnie. Jeśli Polacy zaczną myśleć samodzielnie, naprawdę wiele się dobrego może w naszym kraju zdarzyć.